5 pułapek LinkedIn, przez które tracisz leady.
Kanał JBS Europe.
Praktyka zamiast teorii w sprzedaży, marketingu i zarządzaniu. LinkedIn to najlepsza platforma do generowania leadów w B2B, ale jeśli tylko wrzucasz posty i czekasz na lajki, to tracisz potencjalnie pieniądze. I widzę to cały czas. Właściciele firm, handlowcy wrzucają content, duże posty, starają się komentować innym, ale nie mają klientów. Pytanie, dlaczego? Bo wpadają bardzo często w te same 5 pułapek. Jeśli chcesz, żeby LinkedIn zaczął pracować, oglądaj dalej. A na końcu mam dla Ciebie coś bardzo specjalnego. Jeśli chcesz mieć przewagę na LinkedIn, to pokażę Ci, jak to zrobić. Jeśli to brzmi interesująco, kliknij przycisk subskrybuj, no i dołącz do naszej społeczności. A jeśli z jakiegoś powodu nie możesz obejrzeć tego odcinka do końca i chciałbyś część merytoryczną w wersji PDF, napisz do mnie na adres biuro@jbseurope.pl. Chętnie Ci je podeślę. Pułapka 1. Komentowanie to networking. Ludzie słyszą, każdy z nas słyszy, przecież też uczymy się, ja też się uczę, jak rozwijać swoją sprzedaż przez LinkedIn. Bądź aktywny, komentuj, buduj relacje. I co robią? Piszą komentarze typu zgadzam się, a potem, ponieważ w mojej firmie robimy to od XY lat, a właściwie to zajmujemy się tym i tym i tak dalej. I potem dziwią się, że to nie działa. Jak to robić inaczej? Komentarz to początek rozmowy, a nie autopromocja. Zamiast opowiadać o sobie, podziękuj, zadawaj pytania i to z sensem. Naprawdę się zainteresuj, a komentowanie ustaw w sekwencję. Przykład. O fajnie, bardzo mi się podoba to podejście, spróbuję wykorzystać u siebie. A dopiero potem, przy okazji kolejnej publikacji, ja chyba muszę spojrzeć na to z innej strony, bo zadziałało u mnie XYZ. Chcesz może dostać ode mnie liczby? Zadaj sobie więc pytanie, jak ty komentujesz na LinkedIn? Jaką masz intencję? Tworzysz rozmowę, czy raczej autopromocję? To pułapka numer 1. Pułapka numer 2. Wystarczy mieć dobrze ustawiony i uzupełniony profil. Profile na LinkedIn są jak strony lądowania, tak zwane landing page. Wyglądają, ale co dalej? Pytanie brzmi, czy masz CTA, czyli Call to Action. Co ktoś ma zrobić, gdy wejdzie na twój profil? Pierwsze, co powinieneś zrobić, to sprawdź, czy masz w sekcji polecane coś, co daje wartość, czy tylko zostawiłeś tam po prostu swoje CV.
Jak podejść do tego inaczej? Dodaj call to action, wezwanie do działania, zaproś do rozmowy, wskaż kolejny krok. W sekcji polecane umieść coś, co zachęca do działania, na przykład gotowy materiał do pobrania. Twój profil nie sprzedaje sam. To twoje działania robią różnicę. Więc odpowiedz sobie na pytanie, czy mój profil jasno mówi, co musi zrobić i co powinien zrobić mój idealny klient. Bo jeżeli nie mam odpowiedzi na to pytanie, to koniecznie wprowadź te korekty. To uwaga, była pułapka numer 2. Pułapka numer 3. Mam Sales Navigator, czyli LinkedIn Premium, ale go nie używam. Często pytam moich klientów, o, widzę, masz wersję premium, pokaż mi jedną z twoich list prospectingowej, na której pracujesz w Sales Navigatorze, no bo to mi pomoże po prostu zrozumieć segmenty, które adresujesz. I co się okazuje? Cisza, bo wielu go w ogóle nie używa. Został po prostu po okresie próbnym i wygląda profesjonalnie, tak przynajmniej słyszę. Ej, to wygląda profesjonalnie, zostawiłem. Jak podejść do tego inaczej? Zanim wydasz kasę, to jest ponad 1000 zł rocznie, sprawdź, czy wyciskasz 100% z darmowego LinkedIn. Jeśli masz Sales Navigatora, ale go nie używasz, zacznij od zapisania pierwszej listy leadów. Nie masz strategii, nie masz leadów. Proste. I pytanie, które sobie powinieneś zadać, czy masz Sales Navigatora, to sprawdź, a jak często z niego korzystasz. Uwaga, to była pułapka numer 3. Pułapka numer 4. AI zrobi wszystko za mnie. No jest w końcu 2025 rok i AI ogarnia no właściwie wszystko bardzo często. Grafiki, treści, posty. Więc czemu nadal nie masz leadów, nie masz klientów? AI może pomóc, ale nie zrobi za ciebie najważniejszej rzeczy. Nie zbuduje relacji. I bardzo często widzę posty wygenerowane w 10 sekund, natomiast no one mają zazwyczaj zero emocji, zero tożsamości, zero efektów. Albo są takie grafiki, które wyglądają jak modelowe grafiki AI, ale co z tego, skoro nie prowadzą do rozmowy? Jak do tego podejść inaczej? To nie znaczy, że AI jest B. AI to wsparcie, ale twoja tożsamość musi być widoczna w treściach. Nie publikuj byle czego. AI może ci pomóc pisać, ale to ty musisz myśleć. No i LinkedIn to platforma B2B. Ludzie kupują od ludzi, a nie od botów. Więc zadaj sobie to pytanie, jak dbam o to, żeby nadal brzmieć jak ja? Bo to jest bardzo kusząca pułapka numer 4. A pułapka numer 5. Więcej wyświetleń równa się więcej sprzedaży. Ludzie cieszą się z dużych zasięgów, ale co z tego? I znam takich użytkowników LinkedIn, świetne profile, którzy mają tysiące wyświetleń w postach, ale tylko nadal nie sprzedają. Znam ludzi, którzy dzielą się ogromem wiedzy, mają tysiące wyświetleń w postach, ale nadal nie sprzedają, bo wyświetlenia to nie sprzedaż i jeśli nie masz procesu, to to tylko cyfry. Więc jak do tego podejść inaczej? Zamiast mierzyć wyświetlenia i skupiać się na nich, sprawdzaj, ile osób napisało do ciebie w sprawie współpracy. Twoja treść powinna prowadzić do rozmów, a nie tylko do reakcji. Testuj różne formaty, case study, konkretne wskazówki, zaproszenia do dyskusji i stawiaj na te, które w Twoim przypadku przynoszą rezultaty. Słyszałeś o tej pułapce z brakiem call to action. Te pułapki są ze sobą powiązane. Jeżeli nie będziesz miał wezwania do działania, to trudno będzie komuś, kto nawet będzie podziwiał Twoje doradztwo, no wejść w proces sprzedażowy. Przy okazji tej pułapki zadaj sobie pytanie, co dla Ciebie jest ważne? Duże zasięgi, bo może masz taką misję, czy konkretne zapytania o klientów? To czas na krótkie podsumowanie. Omówiłem dzisiaj 5 bardzo częstych pułapek, które spotykam na swojej drodze we współpracy z moimi klientami, czyli to, że przegapiają w ogóle możliwości LinkedIn albo mają profile płatne, płacą za nie dużo pieniędzy, ale zupełnie z nich nie korzystają, albo to, że jest szereg innych narzędzi, które kuszą, które mają pomagać, ale tak naprawdę powodują też to, że na końcu nie ma leadów, są być może lajki. No więc jak to skonkludować? LinkedIn to nie Instagram. To nie miejsce do zbierania lajków. To najlepsza baza klientów B2B, jeśli wiesz, jak jej używać. I to też świetne wyposażenie dla snajpera sprzedaży. I teraz rozwiązanie, o którym mówiłem na początku, to jest ta pomoc. Uwaga, będzie promocja, bo przygotowałem kurs LinkedIn Premium 2.0. Ale nie, to nie jest kolejny kurs o LinkedIn. To system, który pokazuje, jak go wykorzystać w realnej sprzedaży. To jak wejście w tryb mam konto, ale nie mam klientów, do mam strategię, wiem co robić i generuję leady. Ten kurs, który jest i był dostępny w wersji na żywo za 1200 zł, teraz masz go w formie online, a do tego w przedsprzedaży za połowę ceny. I co dostaniesz w jego ramach? 3 gotowe taktyki, które możesz wdrożyć od razu. Strategię snajperskiego prospectingu, czyli jak szukać i zaczynać rozmowę. Gotowe szablony, przykłady i narzędzia, do tego bonusy. Przedsprzedaż rusza teraz. Link znajdziesz w opisie do tego materiału, więc dołącz teraz i wejdź do pierwszej grupy, która dostanie dodatkowe materiały i jeszcze sesję Q&A. I uwaga, to nie jest kurs dla każdego. Jeśli chcesz zbierać lajki, chcesz się dzielić wiedzą, ale niekoniecznie zależy Ci na sprzedaży, to nie jest dla Ciebie. Jeśli chcesz realnie zwiększyć swoją sprzedaż, to widzimy się na kursie.
Koniec promocji, koniec zapowiedzi, koniec propozycji. Przejdźmy do podsumowania i zadawania pytań, z którymi chciałbym, żebyś wyszedł po tym odcinku. Rozpoznałeś którąś z tych pułapek w dzisiejszym odcinku, albo która z nich była Ci najbardziej znajoma? Daj znać w komentarzu. Zapraszam też do kolejnego odcinka, w którym rozwalimy albo kolejne mity, albo przedstawię Wam kłamstwa, które krążą w zakresie sprzedaży i pomogą Wam po prostu pozyskiwać efektywniej klientów. Dlatego zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Ta liczba subskrybentów stale nam rośnie, bardzo się z tego cieszę. No i po prostu zapraszam. To już koniec tego odcinka. Ale jeśli ten materiał Ci się podobał i czujesz, że wnosi wartość do Twojego biznesu lub codziennych działań, zasubskrybuj nasz kanał. Każdy tydzień to nowy odcinek pełen praktycznych wskazówek, narzędzi, no i sprawdzonych metod, które możesz od razu zastosować w praktyce. Kliknij subskrybuj, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych nowości. A jeśli chcesz więcej takich treści, daj znać w komentarzu. Razem możemy stworzyć coś naprawdę wyjątkowego.